Kolejny rok, kolejne cięcie. Z tym, że w tym roku nie będę specjalnie rozczulał się przy cięciu, bo robię to wszystko, co w ubiegłych latach, co już pokazywałem. Poza tym, że na długim formowaniu Kasenae tutaj mamy ten ładny pęd już dwuletni i tu wyrastały łozy roczne, tak? I te łozy poskracałem na 1-2 pąki. Zostawiłem je. Dzięki temu teraz z tych czopeczków będą wyrastać takie grabki. Pojedyncze, ładne pędy. I to tyle ze zmian. Poza tym tnę wszystko identycznie. Powiem za to trochę o sposobach cięcia. Na przykład cięcie na jesień. Cięcie jesienne wykonujemy późną jesienią, kiedy pędy nam zdrewnieją. Te pędy roczne, wtedy wykonujemy takie cięcie. Dzięki temu mamy wcześniej materiał na sadzonki, jeśli komuś na tym zależy. Ja osobiście tak nie robię. Mi wystarczy, że przytnę z końcem lutego i też sadzoneczki spokojnie sobie wyhoduję. Jest taki minus moim zdaniem tego cięcia, że pozbawiamy krzew tych składników pokarmowych, które są magazynowane w tym zdrewniałym pędzie. I osłabiamy, bo robimy ranę na zimę. I ta rana w razie krzewów bardziej podatnych jest narażona na przemarzanie. I ten pęd może nam przemarznąć przy mroźnej zimie. Dlatego uważam, że lepiej wykonać ten zabieg później, już po ostrej zimie, na przełomie lutego i marca. Kolejny sposób cięcia jest dla osób, które mają trochę więcej czasu, bo zajmie on przynajmniej 1,5 razy tyle niż normalnie, albo po prostu dla tych, którzy lubią ciąć. A wygląda to tak. Normalnie ciąłbym 2-3 pąki i gotowe. Ale w tym sposobie robimy go na jesień, bo wtedy ma największy sens. Tniemy tak, że zamiast 2-3 zostawimy na przykład, ile tu mam?
7 pąków. Ale to nie jest ostateczne cięcie. Zostawiamy 7 pąków. Wtedy jakiś tam magazyn pokarmowy jest. Pęd jest dłuższy. Dzięki temu jak przemarznie nam nawet 20-30 cm, to nie szkodzi, bo i tak w kolejnych latach, raczej w kolejnych latach, i tak luty, marzec przytniemy na gotowo i będzie zdrowa część. A tutaj mamy też sadzonkę. Materiał na sadzonkę. Na pewno jest bezpieczniejszy od razu takiego cięcia jesiennego na gotowo. Takie połączenie dwóch stylów. Cięcia na przełomie lutego i marca i cięcia jesiennego. Jeszcze raz. Tniemy dużo wyżej. Jest materiał na sadzoneczkę i dodatkowo ochrona przed mrozami jest większa. Z tym, że tu jest ta różnica, że musimy się narobić dwa razy, prawie dwa razy. Bo już, co prawda mamy już, pozbędziemy się tych pędów, które nam się tu wrastają w te rusztowania, ale i tak musimy jeszcze przejść całą winnicę i schlastać ją na gotowo na przełomie lutego, marca. Z tym, że już to będzie takie cięcie, idziesz i cyk, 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 cyk i wszystko spada na ziemię. Poza tym sadzonka jeszcze z tego będzie. I to takie dwa sposoby. Trzeci to jest ten, który ja wykonuję. Tnę, tak jak teraz, na przełomie lutego, marca, na gotowo już. Nie bawię się tam w cięcia dwa razy, ani cięcia jesienne. Ten uważam za najlepszy. Ogólnie cięcie samo w sobie nie jest niczym specjalnie trudnym i wymagającym. Tniemy jak chcemy, formujemy jak chcemy, kombinujemy, ogranicza nas jedynie wyobraźnia. Jedyne, czego trzeba się trzymać przy cięciu, to podstawowych zasad. Termin cięcia i sposób cięcia. Też dobrze by było tego się trzymać. Po pierwsze, tniemy w określonym czasie.
Robimy to na pędach zdrewniałych i oczywiście do terminu, zanim się zacznie płacz łozy. Przeważnie jest to połowa marca. Ale różnie jest, może być i na początku marca, zależy jaka zima. Teraz tak jest jak jest. Dlatego lepiej, najpewniej z końcem lutego już wszystkie cięcia wykonać, żeby zrobić to przed tym płaczem. Wtedy te rany zdążą trochę podeschnąć i soki nie będą lecieć tak intensywnie, jakbyśmy to robili w trakcie. Wtedy będzie pryskać sokami, osłabimy znacznie krzewy i nie będzie owoców tyle, ile byśmy chcieli. I wzrost roślin też na pewno będzie mniejszy, dużo mniejszy. To jest jedna podstawowa zasada. Druga jest taka, mniej istotna, ale też ważna, że tniemy tuż za pąkiem. Nie tniemy tu, bo ta część zdrewnieje i tak uschnie i będzie się paprać nam. Tniemy od razu za pąkiem, tak gdzieś do centymetra maksymalnie. Wszystko zależy od grubości, bo mamy tu zgrubienie na węźle i za tym zgrubieniem, jak z powrotem robi się odcinek prosty, zaraz za tym zgrubieniem tniemy po skosie w przeciwną do pąka. Z tego względu, żeby soki później nie zalały tego pąka, bo wtedy będzie miał problem z rozwinięciem się. Jak będzie klejący, może to trochę być niekorzystne. I to wszystko. Bierzemy sekatory i ogień. A jeszcze jednak nie wszystko. Warto też brać pod uwagę, jaką mamy winorośl. Bo szczególnie jeśli chodzi o odmiany takie deserowe, one nie lubią krótkiego cięcia. Ogólnie nie wiem jak tam, czy większość, czy mniejszość, ale wiem, że są takie, które nie lubią. Sam taką mam, którą ciąłem krótko i zauważyłem, że słabo owocuje. Co mnie zaciekawiło i później, jak już doczytałem, że odmiany deserowe mogą mieć coś takiego, że słabiej owocują na pierwszych pąkach, węzłach, wtedy trzeba ciąć je tak, żeby zostawiać te 6 węzłów, bo załóżmy owocują najlepiej na piątym, szóstym węźle. Węzły to są te zgrubienia, z których wyrastają pąki. I wtedy trzeba zostawiać te pędy dłuższe.
I tak też zacząłem robić i owocowanie od razu się poprawiło tego krzewu. Oczywiście nie zaszkodziło to w żaden sposób, nie wpłynęło na krzew, ale wpłynęło na mój brzuch, bo miałem mniej owoców do jedzenia. A teraz, jak już tnę długo, na 6 pąków, węzłów, jak to woli, wtedy już owocowanie jest znacznie lepsze.